Dawno, dawno temu w odległej galaktyce, przepraszam, pomyliłem historię. Dawno, dawno temu w Krakowie był piękny, słoneczny poranek. Skasowany hejnalista jak co dzień rozglądał się z wieży kościoła mariackiego w poszukiwaniu wrogów i taniego wina.
Jak ja nie cierpię smerfów.
Nagle na miasto napadła wielka, można rzec gigantyczna, rozpierdzona horda pijanych Tatarów. Hejnalista zobaczył oczywiście niebezpieczeństwo i zadał w trąbę. Tatar zastrzelił jednakże hejnalistę z łuku. Oczywiście musiał strzelać kilka razy, bo zbyt tanie wino zrobiło swoje. Ale na szczęście, dzięki walecznej postawie dzielnych mieszkańców, Kraków został ocalony.
Biała gwiazda! Jazda, jazda, jazda!